Jeśli nie wiemy, co się działo wcześniej i się nagle rodzimy nie wiadomo skąd, to nasz mózg nie jest po prostu przygotowany, nasza mentalność nie jest przygotowana do akceptacji takich raptownych zmian. I dlatego z jednej strony uczmy się korzystać z technologii, ale z drugiej po prostu dbajmy o swoje wspomnienia, mówiąc w największym skrócie. Zwłaszcza, że możemy stamtąd czerpać niezwykle ciekawe lekcje. Tutaj mam przykład, jedna z historii, którą opisuję w swoich anegdotach, to jest historia w ogóle przecież prawdziwa, absolutnie. Ja miałem wyjątkowe może szczęście obserwować gwałtowną zmianę technologiczną na wsi polskiej, kiedy byłem dzieckiem. Dlatego, że jak babcia zaczynała żniwa jako właścicielka gospodarstwa, zbierała wszystkich sąsiadów,
No to mamy podobne wspomnienia, te korzenie.
z kosami, ale szła na pole razem z nimi ze swoim sierpem, który wisiał zawsze przez cały rok w ogóle nad jej łóżkiem. Ja nie miałem pojęcia, dlaczego babcia zdobi swoje łóżko sierpem i pewnie nie umiałem wtedy o to zapytać. Natomiast co się okazywało, że babcia pierwsza zaczynała takie pierwsze rzęcie, tak, i dopiero potem wchodziły kosy.
Pierwsze rzęcie,
I później dopiero sobie uświadomiłem, jak zacząłem czytać na ten temat, że tak naprawdę co babcia robiła? Babcia po prostu narzędziem znanym ludzkości od kilku tysięcy lat zaczynała w ogóle żniwa, a potem dopiero wchodziły te brutalne kosy. To z czego, co dopiero się pojawiło no, kilka tysięcy lat później, zanim ludzie zaczęli używać sierpów. I to było, jak miałem kilka lat, 8, 6, 8 mniej więcej.
taki cudowny rytuał, prawda?
Tak, to był rytuał, tak, to był rytuał.
Dzisiaj tracimy takie dbałość o tego typu
Ale w ciągu 12 lat, zanim wyjechałem stamtąd na studia i porzuciłem już no, życie wiejskie, dokonało się dużo, dużo więcej. Mianowicie niedługo potem weszły na pole konne żniwiarki, kosiarki, tak? Dalej trzeba było ręcznie to podbierać, wiązać snopki i stawiać je i potem młócić w ogóle, ale niedługo potem te konne zostały zastąpione przez snopowiązałki, również konne, czyli już to maszyna wiązała w ogóle i teraz trzeba było tylko stawiać.
te snopki i stawiać je
I za mojego życia weszły kombajny, znaczy za mojej bytności tam weszły kombajny. Czyli jak ja miałem 18-19 lat, to już po prostu na polach pojawiły się kombajny. I czyli w ciągu 12 lat, powiedzmy, dokonała się rewolucja technologiczna, która od sierpa, który był upowszechniony, powiedzmy tam, kosy weszły w XVII wieku w Polsce.
od sierpa po kombajn.
Więc kilka tysięcy lat ludzie używali w ogóle sierpa, potem w ciągu 12 lat od kosy przeszliśmy do kombajnu.
Konsekwencje społeczne tego są ciekawe, bo sama technologia, no po prostu wiadomo, takich zmian technologicznych pewnie czeka nas dużo więcej. Ale konsekwencje społeczne są takie, że te wszystkie prace, kiedy był sierp i kosa, a nawet później jeszcze i kosiarka konna i snopowiązałka, one tak, były wykonywane wspólnie.
Łączyły ludzi, prawda?
Znaczy cała społeczność po prostu sobie nawzajem pomagała.
Czy dzisiaj byliśmy u tego, jutro byliśmy...
Tak. I co jest ważne, zawsze kończyło się to wieczorem po pracy, po umyciu się pod studnią, wspólną biesiadą. Zawsze. Także każdy, to był zwyczaj, to był przymus, gospodyni wyskakiwała z pracy pierwsza kilka godzin wcześniej i po prostu przygotowała to przyjęcie. Jedzono, pito, opowiadano.
Podobnie było na wykopkach, prawda?
Tak, tak. Ale co jest ważne, nie tylko jedzono, opowiadano.
Jesienią jakby był podobny zwyczaj.
Ludzie po prostu przywoływali wspomnienia, wymieniali się tymi wspomnieniami, po prostu bez przerwy to była rozmowa i to była więź, która po prostu nie tylko ta wspólna praca, ale to wspólne biesiadowanie tworzyło pewną specyficzną więź, którą dzisiaj nazywamy kapitałem społecznym.
W biesiadzie.